W ostatnim czasie na moim kanale sporo pojawia się filmów, gdzie trasy wyznaczają mi autobusy komunikacji miejskiej. Tym razem jadę z Bierunia za linią sześćset osiemdziesiąt sześć w kierunku Oświęcimia. Teraz jestem w rond-, na rondzie imienia Strajku Górników K W K Piast tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden. To jest rondo na skrzyżowaniu Granitowej z drogą krajową numer czterdzieści cztery. Rondo, które aktualnie jest w remoncie. Autobus jeszcze jest za mną, więc jak gdzieś tutaj na ciągu y, drogi krajowej numer czterdzieści cztery będę musiał sobie stanąć, aby, aby się za tą linią przejechać. Natomiast dlaczego akurat ta linia, a nie jakaś, a nie jakaś inna? Dlaczego akurat sześć osiem sześć? No z prostego powodu. Linia sześćset osiemdziesiąt sześć. Tutaj zaś mamy powyżej minuty, nie mogę. Linia sześć osiem sześć jest jedyną linią w metropolii w G Z M-ie. Chyba nawet jedną z nielicznych w Polsce, gdzie linia komunikacji miejskiej wyjeżdża poza województwo. No już ona nie wyjeżdża poza obszar metropolii, oczywiście też, ale wyjeżdża również poza województwo, a więc yy, autobus komunikacji miejskiej jadący z Tychów do Oświęcimia. No ciężko tutaj gdzieś znaleźć jakąś miejscówkę, żeby sobie można było sta-, stanąć i puścić ten autobus przed siebie. W końcu się okaże, że do końca dojadę pierwszy przed autobusem. Natomiast teraz jestem na skrzyżowaniu w Bieruniu. Po lewej stronie droga do Imielina, droga wojewódzka, która nam tutaj wjeżdża do, łączy się z dziewięćset trzydzieści cztery, która się łączy z krajową czterdziestką czwórką.
No niepotrzebnie ta panda się tam podsuwała. Choć, no dobra, zrobił miejsce tym skręcającym z przeciwka w lewo. Ok, zwracam honor. Parking dla firmy. W końcu się okaże, że stanę przy, yy, przy rzece, przed wiaduktem na przy wjeździe do Oświęcimia lub już w samym Oświęcimiu gdzieś tam na stację zjadę. Bieruń Kościół tutaj również aż sześć trzy sześć się zatrzymuje. Zwróćmy uwagę, że tutaj na całym tym odcinku mamy zakaz poruszania się rowerem z prostego powodu. Po lewej stronie ścieżka rowerowa, właściwie ciąg pieszo-rowerowy. Po jednej stronie ścieżka, z drugiej chodnik dla, dla pieszych, stąd też tutaj zakaz poruszania się rowerem. No i muszę przyznać, że faktycznie tych rowerzystów tutaj nie widzę. No i co również, to ciągle, ciągle zakaz zatrzymywania się. Parking tylko dla klientów przy sklepie. No i kończy nam się Bieruń. Zaczyna się nam województwo małopolskie i Wisła. Boże święty, ale tutaj powylewało. Mm. Postaram się tutaj gdzieś zatrzymać. Jest tutaj placyk, na który mogę wjechać. Przed Babicami. Próbuję wam trochę pokazać tej Wisły.
Tutaj właśnie zobaczcie, tutaj chyba wątpię, aby tutaj aż dochodziła rzeka do tego miejsca. A teraz jestem na moście na pograniczu województwa śląskiego i małopolskiego, pogranicze Bierunia i Babic. Oto właśnie Wisła. Tutaj widzimy, patrzymy w górę Wisły. Natomiast to, co przed chwilką pokazywałem, to był widok w dół. Jakiś, jakaś kłoda płynęła. Zobaczcie. Tutaj rzadko bywam, ale podejrzewam, że to są takie wysepki tutaj, to wszystko, gdzie są te drzewa. Natomiast jak daleko ona sięga. Na szczęście, no już podobno te opady mają zmaleć, a tam widok w dół rzeki. No to czas ruszać w dalszą drogę. Popatrzyliśmy na, Wis- na Wisłę. Natomiast w tym czasie, gdy ja wam nagrywałem stan rzeki tutaj w Babicach, e, autobus no już troszeczkę nam odjechał do przodu. Mam nadzieję, że uda mi się gdzieś go dojść i się nie zgubię, bo myślę, że jestem jakieś dwie, dwie minuty za nim. Więc liczę, że gdzieś jednak jakiś przystanek go troszeczkę e, zatrzyma. Natomiast no już jesteśmy w województwie małopolskim, jesteśmy w gminie Oświęcim, w miejscowości Babice, droga krajowa czterdzieści cztery, teren zabudowany, czyli możemy jechać maksymalnie pięćdziesiąt na godzinę.
Z tego co pamiętam, jedna z tych bocznych dróg tutaj w prawą stronę, tylko nie wiem, czy to jest ta, czy następna. Jedną z tych dróg możemy dojechać do obozu w Brzezince. Natomiast no ja dzisiaj do, do Brzezinki ani do obozów Auschwitz nie zamierzam jechać, a nawet jeśli bym tam pojechał, nie wiem, czy to nie była ta droga na Hermęże, to na pewno nic bym tam nie nagrywał. Z prostego powodu, ze względu na szacunek dla tych, którzy, którzy zostali tam zamordowani, którzy tam polegli. A my już wjeżdżamy na wiadukt tuż, tuż przed Oświęcimiem. Tutaj już mamy tabliczkę miasto Oświęcim. Autobusu niestety nadal nie widzę. I to jest w tym wszystkim najgorsze, że nie mam kontaktu wzrokowego z nim i nie wiem, gdzie on na rondzie jedzie. Dlatego ja sobie to rondo objadę dookoła. Podejrzewam, że jedzie cały czas krajówką. Mam przystanek stacja B P.
No i udało mi się dotrzeć do Oświęcimia. Niestety po drodze awarii już uległ uchwyt do kamery w samochodzie, tak więc z auta dzisiaj na razie żadnych nagrań nie będzie. Natomiast ja znajduję się przed pomnikiem Nieznanego Żołnierza w Oświęcimiu. To tutaj w tej okolicy, do tej okolicy dowiózł mnie nasz autobus. Jeśli się dobrze orientuję, serce tego, co by nie mówić, pięknego polskiego miasta. Cóż, ja ruszam dalszą, w dalszą drogę. Natomiast no, mam nadzieję, że jeszcze tutaj kiedyś wrócę. No i przede wszystkim, że będę mógł pokazać tego miasta troszkę więcej zza szyby mojego auta. Natomiast no nie byłbym sobą, gdyby na tapetę, na tapetę nie wpadło jakieś y, tutejsze skrzyżowanie, więc musi być skrzyżowanie, przy którym zakończyłem swoją przejażdżkę, czyli Plac Kościuszki i Dąbrowskiego. Skrzyżowanie z sygnalizacją świetlną. Oczywiście sygnalizator ogólny. Zobaczmy, jak tutaj ten ruch wygląda. Zobaczmy, że ta droga na wprost jest trochę po łuku, tam gdzie stoi to czerwone auto. W tą drogę tak naprawdę jedziemy na wprost, czyli z pasa prawego. I na tym prawym pasie powinniśmy się do niej ustawiać. Natomiast myślę, że w pewien sposób faktyczne ustawienie dróg jest nieco, nieco mylące, stąd też pewnie, czego w żaden sposób nie pochwalam, bo kierowca powinien się orientować, gdzie może jechać. Stąd pewnie w tamtą drogę jeżdżą z pasa lewego i podejrzewam, że nie są, że nie jest to odosobniony przypadek. Zobaczmy sobie jeszcze raz, jak teraz przejedzie ten, ta grupa pojazdów, które są. Czy ci z lewego pasa pojadą prawidłowo, czy też pojadą w sposób nieprawidłowy. Powinni jechać w Dąbrowskiego. Rowerzysta pojechał prawidłowo. Mijają się prawymi bokami. Nauka jazdy również prawidłowe ustawienie. Ideał, można by rzec.